Cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj robimy test i tym razem będzie to test nowego podkładu marki NABLA Close Up. Jeżeli orientujecie się w tej marce, to wiecie, że jakiś czas temu, chyba niecały rok temu, został wypuszczony korektor właśnie Close Up Stay Full Smooth Concealer. Test tego korektora jest już na kanale, no a właśnie teraz mamy nowy podkład. Właśnie dostałam całą paczkę PR-ową, więc pomyślałam, że nagram taki film. Otwierałam ją też na live i też byłyście zainteresowane, więc pomyślałam, że dzisiaj usiądę i nagramy. Oczywiście ten film będzie wyglądał tak jak zawsze, czyli teraz pierwsze wrażenie i później po tygodniu się odzywam. Zaczynamy, co? Czyli podkład. Nazywa on się Close Up Futuristic Foundation. Kosztuje 115 zł, jest dostępny w tym momencie, czytam akurat z Sephory, w 20 odcieniach. I jaki jest opis tego produktu? Lekki podkład, który wyrównuje cerę, dając efekt drugiej skóry, bardzo łatwo się blenduje i aplikuje. Wygładza skórę jednym dotknięciem, zapewniając niesamowity efekt przy najmniejszym wysiłku. Innowacyjna formuła o średnim kryciu i wielogodzinnej trwałości zapewnia efekt satynowego matu. No i jest odpowiedni do wszystkich rodzajów skóry, jest dostępny w 20 odcieniach. No i teraz już dalej jest napisane, za co go kochamy. Za to, że jest wegański i nietestowany na zwierzętach, jak cała właśnie marka NABLA. Powlekane mikrocząstki kryją niedoskonałości skóry i przywracają naturalny blask. Opracowany z wykorzystaniem zaawansowanego technologicznie kopolimeru, który zapewnia miękką i płynną teksturę. No i oczywiście szeroka gama kolorystyczna. 115 zł, dosyć sporo, no ale przetestujemy. Tutaj akurat dostałam pełnowymiarowy numer L50, ale nawet tutaj widzicie, że on jest bardzo różowy, więc to na pewno nie jest mój odcień. Myślę, że ja się polubię tutaj gdzieś z tymi podkładami. Zaraz oczywiście to wszystko przetestujemy na twarzy. W skład tej nowej kolekcji mamy też gąbkę, która kosztuje chyba 39 zł. I są różne pędzle. Ten akurat, który tutaj widzicie, ups. Ten pędzel akurat kosztuje 59 zł i tutaj muszę Wam powiedzieć, że już wczoraj na niego patrzyłam. On wygląda średnio, dużo gorzej niż te wcześniejsze pędzle. Te, które ostatnio Wam recenzowałam, dużo lepszej są jakości. Te tak nie do końca, więc tutaj bym spasowała. Ale w skład właśnie tej nowej kolekcji wchodzą jeszcze pudry, które wyglądają tak. To jest puder prasowany i co tutaj mamy napisane? Tu on kosztuje 95 zł, więc to też jest dosyć sporo. Jest dostępny w trzech odcieniach, light, medium i dark. To jest odcień light, mamy tutaj lusterko. Lekki i super drobny puder, który zapewnia skórze oddychające i naturalne matowe wykończenie. Formuła jest skomponowana ze składników, które minimalizują pory i drobne linie, zapewniając nieskazitelną cerę. Ta formuła doskonale wtapia się w skórę i kontroluje jej błyszczenie się dzięki efektowi matowania. Matowania? Nie mówiło się matowienia?
<gasps> Ciekawe. No i jest dostępny dla wszystkich rodzajów skóry. Ok, więc tutaj mamy podkład, mamy puder i dostępne są też trzy nowe odcienie tych korektorów Close Up, Light Ivory, Medium Peach i Amber. I korektory kosztują 69 zł. Osobny film z testem jest już na kanale i dzisiaj też chcę go użyć, bo chcę zobaczyć, jak będzie wyglądał razem z tym podkładem, ale użyję już swojego pudru, bo wtedy, kiedy nagrywałam jeszcze recenzję tego korektora, nie robiłam tych takich update'ów po tygodniu i szczerze mówiąc, po tym teście nie użyłam tego korektora ani razu, więc teraz chcę to zrobić, chcę zobaczyć, czy z moim pudrem on będzie wyglądał dużo lepiej, bo po tamtym teście nie byłam z niego do końca zadowolona ze względu na to, że on wyglądał dosyć sucho pod oczami, ale użyłam wtedy tylko też tego nowego pudru, więc zobaczymy, jak będzie teraz. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania dalej. No dobrze, przetestuję sobie tutaj kolory tych podkładów, tych najjaśniejszych, bo wiecie, zawsze z nimi jest największy problem, no bo jak macie 20 odcieni, nie wiecie, który wybrać. Więc wezmę numerki. Czekajcie, gdzie tu są numerki podane? L10 to jest mega jaśniutki, na bank będzie za jasny. Light. I mamy jeszcze L20, L30, tu jest light, light. Aha, okej, dobra, bo po prostu L oznacza light. I mamy od dziesiątki do 50. Fajne jest to, że właśnie nie dostaliśmy wszystkich podkładów w pełnych opakowaniach, tylko właśnie w tych miniaturkach. Bardzo mi się to podoba, bo przez to nie marnujemy aż tyle produktu, no bo nie każda z nas jest w stanie użyć wszystkich, więc tu to jest L10 i zdecydowanie jest to dla mnie za jasny odcień. Teraz zobaczymy sobie L20. I te wszystkie na początku, które Wam pokazuję, są bardziej żółte, więc fajnie. Tu mamy L20, L30, L40, L50. I co myślimy, który kolor? Ja bym chyba wybrała tutaj ten, czyli drugi co do najjaśniejszych, czyli L20. Chyba tak, nie? Spróbujemy. Ok, więc zaraz będziemy nakładać, ale najpierw chcę zmoczyć gąbkę, ale chcę też Wam pokazać, jak ona wygląda sucha. I tak wygląda zmoczona gąbka. Nie jest jakoś mega miękka, ta wcześniejsza z Nabli też nie była moją ulubioną. Tu podoba mi się bardzo kształt, no i oczywiście kolor jest przecudowny, ale w razie to zmoczyłam też moją gąbeczkę z Glam Shopu, która dla mnie jest najlepsza z najlepszych. No ale dobra, nakładamy. Pełnowymiarowy produkt ma 30 ml, czyli tyle, ile standardowy podkład. I samo opakowanie też mi się podoba, dlatego że jest plastikowe, więc spokojnie można z nim podróżować. No i mamy nie, to nie jest pompka. Mamy takie coś do wyciskania.
Nie jest to wygląd najdroższego podkładu, ale jest funkcjonalny, więc mi pasuje. Też nie wiem, czy nie będzie jednak troszeczkę za jasny. No ale zobaczymy. Najpierw oczywiście nakładam na pół strony, na pół twarzy. Ta gąbka strasznie śmierdzi lateksem. Bardzo mocno. Tak jak było napisane w opisie produktu, faktycznie jest to podkład lekko kryjący, bardzo delikatny, w ogóle niewyczuwalny na skórze. I też zgadzam się z tym, że ma takie semimatowe wykończenie. No tak wygląda, możecie zobaczyć. Delikatnie się klei. Kurczę, na razie ciężko mi powiedzieć. Nałożę na drugą stronę. Strasznie śmierdzi. <coughs> Nie wiem, czy w sumie powinnam nakładać w ogóle, skoro tak śmierdzi, no ale już trudno. Tak wygląda ten podkład w tym momencie. On ma zdecydowanie małe krycie do średniego. Jest bardzo lekki, ale ładnie wygląda na skórze, w ogóle go nie widać, więc to jest fajne. Nie wiem, dlaczego wydawało mi się, że to będzie coś mocno kryjącego i takiego ciężkiego, ale nie, w ogóle takie nie jest. Więc zobaczymy, jak będzie dalej. Nałożę sobie teraz ten korektor i chciałam Wam pokazać te najjaśniejsze odcienie, bo ja za pierwszym razem użyłam odcienia Porcelain, który wygląda tak i on jest faktycznie bardzo jasny. I teraz nowy odcień to jest Light Ivory. I Light Ivory wygląda tak w porównaniu do Porcelain, więc to nie jest mój odcień. No i tutaj mamy Ivory klasyczne i to wygląda tak, więc tutaj mamy bardzo jaśniutki, bardziej taki właśnie brzoskwiniowy i to już jest taki typowo ciepły, ciepły odcień korektora, więc ja chyba dalej zostanę przy Porcelain i nałożę go oczywiście pod oczy. Dobrze, no i użyję już swojej gąbeczki z Glam Shopu. Ok, i słuchajcie, w dalszym ciągu podtrzymuję to, że ten korektor wygląda sucho pod oczami. Zobaczymy jednak, jak będzie po całym dniu. Teraz oczywiście wszystko przypudruję i pod oczy użyję pudru z Glam Shopu. To jest puder wykończeniowy rozświetlający. Ale znowu muszę Wam powiedzieć, że tutaj już bardzo ładnie się połączyło, bo pamiętam, że wtedy z tym korektorem miałam taki problem, że łączyłam go z Wet n Wild Photo Focus i niestety one się ładnie nie łączyły. Tutaj wszystko połączyło się bez problemu. A jeżeli chodzi o puder, to może Too Faced Peach Perfect. Może być, bo ostatnio właśnie znowu do niego wróciłam. Ale znowu nie czuję potrzeby jakiegoś mocnego pudrowania skóry, dlatego że ona i tak jest jednak, powiedziałabym, troszeczkę bardziej matowa niż moje preferencje. No ale chcę utrwalić, więc delikatnie Przypudruję skórę. Dobra, to ja teraz wykończę makijaż, czyli kontur, róż, rozświetlacz, coś z oczami zrobię, usta i zaraz wracam. No dobrze, makijaż skończony na ustach. Mam też pomadkę z Nabli w sztyfcie w odcieniu Party, o, tu mam ją, Party in Paris. To jest taki odcień piękny na wiosnę, więc to jest to. W wewnętrznym kąciku mam eyeliner z Maca. No i konturowanie i rozświetlacz to jest właśnie ten zestaw z Han, który Wam pokazałam. I tak wygląda skończony makijaż. Na razie mam takie mieszane uczucia. To też może w 100% nie jest podkład skierowany do mnie, dlatego że ja jednak, no tak jak właśnie Wam mówiłam ostatnio, preferuję takie bardziej rozświetlające podkłady. Tutaj wydaje mi się, że moja skóra wygląda dosyć sucho, czego nie do końca lubię, więc wydaje mi się, że on lepiej się sprawdzi na przykład w przypadku osób z tłustą cerą, ale bez problemów z trądzikiem, dlatego że on ma małe krycie. Może zdjęcie nie jest najbardziej korzystne, ale światło się tutaj nie odbija, więc będzie dobrze nadawał się do zdjęć z flashem. No i co? I to chyba by było tyle na teraz. Ta gąbeczka, nie rozumiem, czemu ona... Albo ona śmierdzi Alan, chodź tu! Wydaje mi się, że ona teraz jednak śmierdzi farbą, a nie lateksem. Powiedz mi, czym to śmierdzi?
No, bardziej farbą.
Farbą, nie?
Mhm.
Więc nie wiem, czy to po prostu ten kolor tak śmierdzi, czy ja bym musiała... Płukałam to w mydle i dalej to tak śmierdzi, więc na razie tak średnio. Sama gąbka w sobie nie jest zła, dało się nią spokojnie nałożyć makijaż, ale nie do końca podoba mi się właśnie to, że tak śmierdzi. Dobra, korektor na razie też wygląda ok, delikatnie sucho, w ogóle cała moja twarz jest delikatnie sucha, ale zobaczymy, jak będzie za 8 godzin, zobaczymy, jak będzie za 12 godzin, więc odzywam się wtedy. Okej, słuchajcie, odzywam się po 8 godzinach, jak widać nie mam jej w domu, ale mam aparat, więc mogę nagrać update. Byłam w galerii, więc spojrzałam na siebie w lustro. No i delikatnie się świecę, ale nie jest to jakieś mocne, nie czuję potrzeby, żeby się pudrować. No i na razie wygląda on ok, najgorzej wygląda tutaj wokół ust, bo wygląda jakby już powoli chciał się ważyć, ale możemy się zapytać jeszcze Alana, co myśli o podkładzie.
O czym?
Na korektor zapomniałam spojrzeć, ale może powiedzieć, no?
Pod oczami? Wygląda w porządku, jakbyś go nie miał.
Tak dobrze wygląda?
Nie widzę korektora.
A podkład?
Wszedł ci wszystko.
A właśnie, no też zauważyłam, że on mi trochę bardziej wszedł w te bruzdy.
Na czułku masz też.
I w ogóle nie wiem dlaczego, ale tutaj zauważyłam, że wyskoczyły mi 4 pryszcze.
No, też to widzę.
Co nie?
Miałem mówić, ale nie chciałem.
Więc nie wiem, czy to sprawka tego podkładu, ale rano tego nie miałam. No ale to tak wygląda po 8 godzinach.
Zobaczymy, jak będzie dalej. Mamy godzinę 22:20. Pierwsze, co pomyślałam, jak włączyłam kamerę, to było: o kurczę, ale się świecę. Oczywiście przez cały dzień nie pudrowałam twarzy, ale muszę też zaznaczyć to, że mam teraz przed sobą dwie duże lampy i ten błysk jest dużo mocniejszy niż bez lamp, bo naprawdę wcześniej patrzyłam się w lusterko, nie sądziłam, nie widziałam tego, że aż tak się błyszczę, więc tutaj jakby spokojnie, nie wyglądam tak na żywo, przez to, że mam lampy, po prostu świecę się trochę mocniej i to lepiej odbija światło. Albo go już po prostu na skórze nie ma, chociaż zobaczcie, no bronzera też już tak nie do końca widzę, widzę rozświetlacz, ale poza tym tak... Więc na pewno nie powiedziałabym, że jest to podkład długotrwały. Trochę martwią mnie tutaj te wypryski na czole, które wydaje mi się, że są coraz bardziej widoczne, ale poza tym nigdzie więcej tych wyprysków nie widzę. Dobra, to zróbmy teraz takie szybkie podsumowanie po pierwszym dniu, co mi się podobało, co mi się nie podobało, co mi się podobało. Podoba mi się to, że on jest tak lekki. Ja w ogóle przez cały dzień nie czułam, że mam go na twarzy, przez co czasami też zapominałam, że w ogóle mam ten makijaż i tam czasami dotknęłam, bo zazwyczaj jeżeli mam makijaż i go czuję, to nie dotykam w ogóle twarzy. Tutaj zdarzało mi się zapomnieć o tym, więc moim zdaniem jest to plus, bo ja lubię mieć taki makijaż, który nie jest ciężki, który nie jest wyczuwalny. I jeszcze jaki plus? On ogólnie wyglądał ok, chociaż znowu na minus powiedziałabym, że wygląda ok, ale jednak troszeczkę bardziej podkreśla zmarszczki i jest suchy. Nie powiedziałabym, że też jest to podkład długotrwały. Krycie moim zdaniem jest ok i to już tak naprawdę jest kwestia indywidualna, czy wy lubicie mocne krycie, czy lubicie lekkie krycie. Lekkie krycie jak najbardziej mocne, no raczej tym podkładem nie da się tego uzyskać. Na razie szczerze nie uważam, żeby to był podkład warty 100 parę złotych, chyba 119, ale bardzo chętnie przetestuję go przez następny tydzień. Ten podkład cały czas jest na twarzy, ale po prostu wydaje mi się, że on delikatnie miesza się z sebum, przez co to krycie gdzieś ucieka, bo zobaczcie tutaj, jak to wygląda, że widać tutaj jakieś taką, nie wiem, wysypkę. Boję się używać go, szczerze mówiąc, dalej, dlatego że nie wiem, o co chodzi z tymi wypryskami na czole i tutaj z tą wysypką. I korektor nie wszedł jakoś mocno w zmarszczki, więc dużo lepiej on wygląda niż wtedy, kiedy go testowałam i przypudrowałam go pudrem też z Nabli. Tu wygląda już dużo lepiej.
I delikatnie sucho. Ale jeżeli na przykład macie takie bardziej tłuste obszary pod oczami, to może to być coś dla Was fajnego. Podoba mi się oczywiście gama kolorystyczna, bo ten odcień jest naprawdę jaśniutki, więc to jest fajne. Podoba mi się opakowanie. <clears throat> Dzień dobry, witam po prawie miesiącu. To jest pierwszy raz miałam taką sytuację, że słuchajcie, ja naprawdę nie wiedziałam, co ja myślę o tym podkładzie. Naprawdę. Nigdy nie miałam takiego czegoś, bo z jednej strony on wyglądał ok, ale cały czas mi coś nie pasowało w nim. I wczoraj w końcu już podjęłam taką ostateczną decyzję. Dzisiaj też już pomalowałam się swoim podkładem, który wiem jak działa, wiem jak wygląda i tak dalej. I mam już swoje zdanie na temat i tego podkładu, i na temat tego pudru. I jeszcze w międzyczasie przyszła mi maskara z Nabli i też chcę już przy okazji Wam o tych produktach powiedzieć, jak już tutaj jestem. Na pewno zacznijmy od tego, że ta gąbka, ona nie przestała, ona pachnie normalnie, to znaczy, wiecie, niektórzy lubią taki zapach, ja też jakoś nie narzekam, ale jednak nie chciałam czymś takim nakładać swojej podkładu na twarz, tą po prostu taką farbą olejową, więc tutaj niestety oglądałam przypadkowo, ale widziałam właśnie filmy innych osób, które dostały ten zestaw i one nic nie mówiły o tym zapachu, więc może to tylko moja gąbka tak pachnie, ale po prostu daję Wam znać, więc zdecydowanie tutaj albo bym wybrała Glam Shop, albo wybrałabym te teraz nowe gąbki z Lovely Delicious Blender Strawberry. Właśnie używam jej od 2 dni, jest świetna, słuchajcie, jak na gąbkę drogeryjną to jest gąbka rewelacyjna. Jest w lepszej cenie, co prawda ta z Nabli też nie jest jakaś droga, bo kosztuje 40 zł, ale ona kosztuje 23, więc jeżeli chcecie drogeryjną, Lovely, jeżeli chcecie online, Glam Shop. Pędzle, szczerze mówiąc, to ja zdecydowanie bardziej wolę te pędzle, które były w tej kolekcji letniej z tamtego roku. One są rewelacyjne, ja ich używam do dzisiaj regularnie. Te nie są jakoś do końca dla mnie przyjemne i próbowałam ich używać, ale nie. Więc te pędzle tak, one może nie kują, ale nie przekonałam się do nich, więc tutaj od razu mówię, że tak. No ale przejdźmy najpierw do najważniejszego, czyli do tego podkładu. I teraz jaki mam problem? Oglądałam też moje podsumowanie po całym dniu, to pierwsze, i zobaczyłam w ogóle, dzisiaj to otworzyłam i tak patrzę, o kurczę, ale moja twarz źle wyglądała po całym dniu. Ten podkład nie utrzymuje się całego dnia i po prostu wygląda na taki zmęczony życiem, więc to na pewno nie jest podkład długotrwały i kiedy go nałożę, w momencie kiedy go nałożę, on naprawdę wygląda ładnie. Ale jednak kiedy już go przypudruję, kiedy jeszcze nałożę bronzer, róż, rozświetlacz, to wygląda po prostu jak taka lekka tapeta. Nie powiem, że jakoś tak tragicznie, tragicznie wygląda, bo nie wygląda, ale to nie jest coś, co ja lubię. Ja jednak preferuję taki, wiecie, Na kamerze to i tak wszystko wygląda dobrze. Ale to jest taki makijaż, dzisiaj akurat mam taki makijaż, który bardzo mocno mnie satysfakcjonuje, bo jest taki bardziej lekki, krycie lekkie jest, ale jest to jednak podkład rozświetlający i moja skóra po prostu wygląda dobrze, widać ją przez te wszystkie warstwy, nie wygląda tutaj, że nawaliłam tego podkładu nie wiadomo ile i tak dalej, i tak dalej, a niestety przy tych podkładach z Nabli tak ta skóra wygląda. Nie wiedziałam, co mi nie pasuje, aż właśnie w końcu wczoraj jeszcze mocniej się przypatrzyłam i stwierdziłam, moja skóra wygląda, jakby miała tapetę na twarzy. I też tak się czuję. Więc tutaj 115 zł, może nie jest to jakoś nie wiadomo jak dużo, ale ja bym jednak na pewno nie użyję tego podkładu ponownie. Więc to chyba będzie najlepsza recenzja, jaką mogę powiedzieć, czyli czy użyję ponownie? Nie. Natomiast ten puder i też nie do końca mi pasowało właśnie z tym podkładem. Dzisiaj go użyłam, bo dzisiaj akurat na twarzy mam Lancome Teint Miracle i mam właśnie ten puder i tu mi się podoba, więc ten puder moim zdaniem jest dużo lepszy niż podkład i jeżeli chcielibyście coś tutaj przetestować z tej gamy, to zdecydowanie powiedziałabym, żeby wziąć ten puder. To jest oczywiście produkt, jak widzicie, prasowany. Jest tutaj lusterko, ja mam w odcieniu light i to jest odcień, który jest dla mnie ok. Nie do końca przepadam za pudrami prasowanymi, ale no testowałam, więc mogę Wam powiedzieć, że on naprawdę wygląda naturalnie na skórze. Faktycznie tą skórę matuje. Mam to, co widzicie na twarzy od mniej więcej 4 godzin, więc to jest ok. To też nie jest jakiś szał, moim zdaniem nie jest to jakiś must have, ale jest to puder dobry. Na pewno nie dla tłustej cery, bo on nie matuje nie wiadomo jak mocno, ale jeżeli macie cerę normalną, suchą, mieszaną, to myślę, że bardziej. I jeżeli lubicie pudry prasowane, lubicie coś nowego testować, to myślę, że będziecie z niego zadowoleni. No i ostatnia rzecz to jest maskara i to jest to, co ja mam dzisiaj na rzęsach. Bardzo podoba mi się opakowanie, bo ono jest w ogóle, słuchajcie, metalowe. Ja myślałam, że to będzie taki matowy plastik, ale to jest metal. Szczoteczka też bardzo mi się podoba, jest naturalna, powiedzmy, czyli nie silikonowa. Kształt też mi się podoba, nabiera się bardzo dobra ilość produktu na szczoteczkę. No i efekt możecie zobaczyć na załączonym obrazku. Mam ten tusz dzisiaj i to jest tylko i wyłącznie ten tusz. Czyli nie tak jak zawsze, że używam dwóch, to jest właśnie tylko Nabla i bardzo fajnie się sprawdzał. Co prawda to jest drugi dzień, więc to jest takie moje, wiecie, pierwsze wrażenie, ale skoro wyszedł i użyłam, to pomyślałam, że też Wam powiem. Miałam go właśnie wczoraj cały dzień, nie osypał się, kosztuje 69 zł w Sephorze, więc wiecie, jak będzie jakaś tam zniżka minus 20%, to jest to faktycznie tusz, którym bym się zainteresowała. Ale oczywiście pamiętajcie, że to jest moje pierwsze wrażenie po dwóch razach. Podoba mi się po prostu, jak on wygląda na rzęsach i tyle. No i też już wrzuciłam na Instastory, co prawda już podnapisałam Wam, co mam, ale i tak miałam pytania, co mam na rzęsach. I to chyba będzie już wszystko, jeżeli chodzi o tą recenzję. Oczywiście To, co zawsze mówię, używałam z różnymi bazami, ale po prostu coś nie. Coś jest nie tak z tym podkładem. Jak zazwyczaj mam taką wyrobioną opinię już po kilku razach, tak tutaj faktycznie musiałam używać tego podkładu paręnaście razy i używałam oczywiście ze Smashboxem, używałam z Primerizer, używałam z tą bazą nawilżającą z Paese, z tą bazą matującą z AA. Nie wiem, jakoś to jest dziwny produkt, dziwny. Jeżeli Wy używałyście już tego podkładu, to piszcie w komentarzach, jak u Was się sprawdza, czy też miałyście taki problem, że nie do końca wiedziałyście, o co chodzi, czy Wam się podoba, czy nie. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!